Dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Morbid, The Lords of Ire. Wchodzimy właśnie do swego rodzaju katedry, gdzie chyba... O. Gdzie chyba będziemy z kimś walczyć. Okej. Elder Rahn, the Undying. O, jak ładnie to wyszło. Okej. No, wypieprzaj. Jezu. Uaaaa! Ale ta gra pięknie ścina. No i subcio.
Naprawdę na tej końcówce. Okej. Właśnie ubiliśmy Monstrosity, czyli to jednak był ten poboczny taki e, przeciwnik, którego mogliśmy pokonać. Co nie zmienia faktu, że powiem szczerze, przy tych ognistych efektach ta gra tak rwie, że masakra. Ale spoko, daliśmy radę, udało się, wszystko pięknie, ładnie, e, nie ma problemu. Także luzik. Możemy sobie teraz odpocząć. Możemy też przy okazji przenieść się do Hall of Redemption, zobaczyć, czy tutaj przypadkiem czegoś nie mają do powiedzenia w tym temacie pokonania tego właśnie Monstrosity. Ten nie ma niczego do powiedzenia, ale może będzie miał ten coś na dole, który prowadzi ten cały właśnie pamiętnik.
As I suspected, a rare form of acromegaly caused by parasitic hyperplasia. Yet another fine addition to my morbid menagerie. Thank you, Striver.
You're welcome. Dobra, Biden Burn, dostaliśmy nową broń. Ja bym jednak tutaj jeszcze sobie zobaczył pewną rzecz, mianowicie Rimehold Battle Axe, Star of Ravenous, nie, Eldritch Blade właśnie. Ten Eldritch Blade ma pięć miejsc na runy i to mi się bardzo podoba. Jest Cleanse, ale niestety problem tkwi w tym, że kurczę, no on jest lepszy, o wiele lepszy. Problem tkwi w tym, że jednak nie mam żadnych run pod damage.
How about that? You found another cosm stone. Good job, lassie.
Dobra. I tu zrobimy Reforge.
Cosm stones are pretty rare.
Dokładnie. I teraz byśmy sobie zrobili to w ten sposób, że mamy broń.
But I bet you can find me another one if you just keep looking.
Ściągnij tą runę w ogóle. Eldritch Blade właśnie. O, cyk. Boost, boost, boost. Co wy na to? To będzie bardzo fajne. I pod cleansa jeszcze oczywiście mamy tam runki, więc sobie je zastosujemy w przypadku, kiedy um, w przypadku, kiedy będziemy mieli te najmocniejsze takie wersje run.
It's filled yet?
A, bo tu jest pięć przecież, no tak. Zapomniałem o tym. No i co jeszcze? Jednego boosta? Nie no, cleansa możemy, ale to cleanse bez sensu. No, dokładnie. Więc wsadzilibyśmy coś pod... No ale to właśnie, musielibyśmy jednego boosta ściągnąć. Dobra, ściągniemy jednego boosta. Walniemy jednego cleansa. Rąbniemy trzydzieści sześć agility. Może być.
How can I aid your blade?
O Jezu, ale obrażenia fajne. Dobra, to lecimy teraz z powrotem. A, tutaj to przejście było, zawsze się gubię. No i zobaczymy, jak tutaj ta broń będzie się sprawować. Pięknie. Zaraz pewnie gdzieś będziemy mieli pierwszego przeciwnika do przetestowania. O Jezu, przepraszam. Zobaczymy, jakie krytyczne zadaje. No jest efekt delikatny. Chociaż przy krytycznym tak dużo obrażeń nie zadała ta broń akurat. Dobra, spróbujemy w bezpośrednim starciu może. Ajajaj. A ja slaga mam, nie mam tego. Naboju do shotguna, co jest? Unequip to jest delayed. Albo prawy. Dobra. No okej. Czemu ja tego pistoletu nie mam? Co się z nim stało? Dziwna sprawa troszkę.
Hmm. Okej. Czemu ja w ogóle nie mogę tylko... Coś się w ogóle zwiesiło, bo nie mogę nawet wybrać broni sobie. No dobra, mniejsza z tym. O ja cię. Dobra, chodźmy na normalny teren, ziomuś. Dobra, tu jakiś przedmiot leży. Runa. O, Mortal Rune of Atrophy. Dobra, to teraz dajcie to, dajcie to, dajcie to. Plus osiemnaście i minus trzy impaktu. Okej, może być. Jak na razie przynajmniej. Możemy nawet tutaj sobie od razu cleansa walnąć, żeby się pozbyć tych irytujących, że tak powiem, elementów. Tutaj impact zwiększyć do trzydziestu sześciu, speed do trzydziestu sześciu. No jeszcze w sumie agility by się przydało do kompletu. O. Plus tam jeszcze mamy oczywiście jedną tą runę pod... E... Gdzie to jest? Calming Capsule. E, plus jeszcze jedną tą runę tam mamy, żeby wiadomo sobie sklenzować to wszystko. Tutaj już widzę, że będzie ciekawie znowu. Właśnie mamy ten spizgany, zwalony. Ale dobra, moglibyśmy to też tak zrobić. Oj! A was jest trochę więcej. Troszkę słabo to wygląda, szczerze mówiąc. Ale dobra, skupmy się tutaj na tych właśnie nieszczęsnych magikach.
Aj, było blisko. Niestety, tak jak mówię, no nie wiem, coś się odwaliło, zbugowało, nie mogłem w ogóle zastosować tej broni swojej. E, tego pistoletu, to by mi dużo pomogło jednak mimo wszystko. Dalej nie mogę, co jest? No nie mogę w ogóle... Dobra, zróbmy tak. Główne menu. Dobra, continue. I zobaczymy teraz, czy się coś wydarzy. Ewentualnie zresetować całą grę, bo nie wiem, może to jest jakiś przeklęty przedmiot, cholera wie. O, teraz mogę. To się odblokowało w końcu. Och. No dobra, do wybaczenia to jest. Oj. Może teraz też się odblokowały w ogóle moje obrażenia z tej broni. Cholera wie. Dobra, zobaczymy na tym przeciwniku. No teraz łatwiutko idzie, no. Pode... No dobra. Nie, nie chcemy akurat z nim walczyć. Dobra. Bo troszeczkę się to tutaj potoczyło nieprzychylnie. No atakuj, no. Dobra, jednak nie atakuj. Trzeba pamiętać o tym, żeby wyfarmić sobie te wszystkie te tutejsze... Mm, jak to się nazywa? Punkty, żeby ulepszyć do maksimum chociaż jedną z tych naszych nieszczęsnych. Dobra, tutaj frontalnie podejdziemy. O Jezu.
Ale jakim cudem teraz mi powiedzcie? Przecież on miał zerowy ten. Miał zerowy przecież ten, jak to się nazywa? Eee, zerową wytrzymałość, więc miał przełamanie bariery. Postawy, Jezu, bariery. No dobra, mniejsza z tym. Ech, znowu zaczynają się problemy. Znaczy w sumie takie problemy to nie problemy, akurat bywało dużo gorzej. Fajnie to nie, nie wiem dlaczego i tak dalej, no ale to jest właśnie gra na miarę G T X-a, gdzie ktoś ma R T X-a. Okej. No, no, możesz się telepać. Nie robi to na mnie wrażenia. Dobra. Od razu się tutaj wyleczmy. Niestety tej niewidzialności naszej nieszczęsnej nie mamy. O, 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 ale moglibyśmy... Nie moglibyśmy. Myślałem, że uda się go zlurować może. Chociaż... No właśnie ten grzyb tutaj jest największym problemem. Dobra, podlecimy na szybko go wyeliminować po prostu. No niedobrze, bardzo niedobrze.
Dobra. Pięknie. Teraz to wyszło fenomenalnie. Będzie dużo łatwiej, ze względu na to, że mamy tutaj teraz osobne jednostki, które sobie możemy po prostu wyeliminować. Dobra, teraz ten magik to atakuje, także weźmiemy się za niego. Otóż to, no i po tobie też, kolego. Uff. Fenomenalnie. Tutaj, tutaj zajdziemy od tyłu, żeby się nie nadziać tak jak ostatnio. Bardzo dobrze. Kubany się w ogóle zregenerował tym atakiem. Dobra, co tutaj na dole znajdziemy? Poza ciemnościami. Przedmiot. Runę. Rapid Rune of Fatigue. No dobra, Rapid Rune of Fatigue, co to robi? No, speeda dodaję. W tym przypadku akurat najlepiej sadzić te najlepsze runy, żeby po prostu em, zejść z tego całego, tej całej klątwy, z tego minusu. Czyli jak mamy plus trzydzieści sześć, minus trzydzieści sześć, walimy cleanse i to działa na wszystkie runy, więc zarąbiście, bo dostajemy tylko te plus trzydzieści sześć, jesteśmy pozbawieni minus drugiego tyle, nie? The rivers run red. Okej, okay, tutaj niczego nie ma, więc musimy iść tam. Strasznie... O, Rune of Boosting. Bardzo dobrze. Biją dzwony. Znowu wkraczamy do jakiegoś domostwa, po to, żeby przejść na drugą stronę, ewentualnie zobaczyć, co jest u góry. A u góry nie ma niczego. Chociaż przydałaby się tutaj księga z kartą błogosławieństwa, bo tak to wygląda, jakby coś tutaj takiego właśnie się miało znajdować. Ale niestety się nie znajduje.
No, nie wiem dlaczego, bo ogólnie odskoczyłem na bok. Przed jeszcze jego atakiem oczywiście, nie? Ale dobra. Tak właśnie coś myślałem. Odsuń się, wylecz, ale mówię, nie, no dam radę przecież. No i właśnie dałem radę, jak widać. Jak zawsze zresztą. Zauważyłem, że w tym segmencie ta gra strasznie rwie. Nie wiem, tutaj nic nie ma przecież, żadnych świateł, żadnego... No nie wiem, nie wiem. Tak samo w katedrze, jak ty, ci nieumarli zaczęli atakować tym swoim atakiem. Było identycznie to samo. Dobra, znowu mnie zauważyli. Po raz kolejny niewiele brakowało. Dobra, tutaj znowu będziemy musieli tego Calming Capsule zastosować. Bardzo dobrze. O Jezu, to znowu ten przeciwnik. Ale widzę, że można to w ogóle przejść sobie bokiem. No, bardzo dobrze. Nie będziemy przecież tutaj walczyć na nowo. Pięknie.
O, tu jaki duży teren. Będziemy mieli jakąś windę nawet. Możliwe, że na sam szczyt, gdzie będziemy mieli jakąś może potyczkę z przeciwnikiem. Z bossem. Kto wie. Się zaraz okaże. Jeszcze tylko pozwolę sobie zobaczyć, czy... Nie, nie da się tego rozwalić. Czy właśnie czegoś tu nie, tutaj nie będzie ukrytego, ale... Jak widać, niestety nie. Uuu, jaki młot. Maul of Ire. Moonlight, Moonlight Garden. Super, cieszy mnie to, że to jest Moonlight Garden, ale o właśnie. Powiem wam szczerze, że ta, ten ogród też mi przypomina bardzo jeden segment y, mm, Seven Acolytes, mianowicie też właśnie były takie ogrody i też była taka jakby główna świątynia, w której walczyliśmy z bossem i tak teraz mi się przypomniało, że było identyczne wejście. Też przechodziło się z jednego segmentu, wchodziło się tutaj, no i tutaj była kapliczka i tam potem żeśmy sobie czmychali po tym rejonie. Tym terenem jednak zajmiemy się w kolejnym odcinku. Widzimy się już niebawem. Do zobaczyska.